Witam Cię w kolejnym odcinku Szyciowych Wiadomości. Jak zawsze, w każdy poniedziałek o godzinie 7 rano na naszym fanpage'u na Facebooku, na YouTubie oraz na Instagramie dzielę się z Wami szyciowymi wiadomościami. Nazywam się Marta Łanecka. Na co dzień prowadzę kursy w strefie kroju i szycia w Zabrzu, kursy online oraz szyciowe live'y.
W dzisiejszych szyciowych wiadomościach pokażę Ci, jak zwężyć spodnie garniturowe męskie. W dzisiejszych szyciowych wiadomościach pokażę Ci, jak skracać i wydłużać nogawkę w męskich spodniach garniturowych. Jak w ogóle dopasować długość spodni garniturowych do sylwetki. Jeżeli mężczyzna ubierze spodnie, ubierze pasek, tak żeby spodnie usiadły na pasie, to spodnie garniturowe mierzymy bez buta. Dół nogawki musi sięgać całkowicie do ziemi. Wtedy te spodnie garniturowe ułożą się ładnie na bucie. Jak my skracamy? Spodnie garniturowe, dół spodni garniturowych jest podszyty taśmą. Ta taśma jest po to, aby właśnie jak nogawka dołu ociera się o but, żeby tutaj przy dole nie powstały żadne przetarcia. Natomiast tutaj ona jest zawinięta do góry. Po to tutaj też jest zostawiony kawałek miejsca, aby ewentualnie tą taśmę przeszyć wyżej i je wydłużyć, albo przeszyć ją niżej, wtedy skracamy tutaj ten zapas na szew i możemy właśnie takie spodnie skrócić. My tutaj akurat będziemy przedłużać te spodnie. Rozpruwamy szew łączący zapas na szew z nogawką. Ten szew łączący zapas na szew z nogawką oryginalnie jest w środku, on jest szyty takimi nićmi prawdopodobnie transparentnymi. Teraz odprułam ten zapas na szew, to co było podłożone. Teraz kolejnym etapem jest odprucie taśmy. Tą taśmę użyjemy ponownie przy skracaniu czy wydłużaniu spodni. Ona ponownie zostanie użyta.
Zobacz, tu jest linia, gdzie był dół moich spodni. Teraz wiem, że te spodnie chcę przedłużyć o 2 cm. Od tej linii wyznaczam 2 cm w dół. Tak samo jeżeli byś chciała skrócić, to od tej linii wyznaczasz 2 cm do góry. Dookoła. Teraz wykorzystujesz tą taśmę. Taśmy nie trzeba wpinać, natomiast zaczynamy szycie od wewnętrznego szwu nogawki. Ta taśma też z jednej strony ma taki grubszy brzeg, jakby grubsze wykończenie, a z drugiej strony jest gładka. Tą grubszym wykończeniem przykładamy tak, aby on po zawinięciu był na dole naszych spodni. Jak przykładam taśmę do linii, do wyrysowanej linii, to brzeg zawijam do góry i będę szła naokoło tak, żeby taśma zaszła jedna strona na drugą. Zobacz, ja przykładam taśmę do wyrysowanej linii i trzymam. Teraz jeszcze należy przyszyć drugą część taśmy, czyli dół. Dookoła. Teraz na żelazku trzeba zaprasować spodnie w ten sposób, aby taśma była od lewej strony. Zobacz, dół nogawki już jest zaprasowany, listwa jest w środku. Teraz musimy jeszcze ściegiem krytym przyszyć tą część. Jak to robimy? Musimy sobie dookoła na początku zaszpilkować. Szpilkuję poniżej brzegu, tak żebym ten brzeg potem mogła odchylić. Teraz potrzebujesz cienką igłę i nitkę. Nitkę wiążesz tak, aby tutaj supełek był tylko na jednej nitce, nie podwójnie. I teraz odwijasz do połowy zapas na szew i przeszywasz w ten sposób dookoła, że łapiesz tylko z jednej i z drugiej strony niteczki ściegiem krytym.
Tak wygląda po prawej stronie moja nogawka. Po lewej wygląda w ten sposób. Tutaj w środku są te niteczki. Od prawej strony nie widać żadnego szwu.
Mam nadzieję, że już wkrótce informacje, które przekazałam Ci w tych szyciowych wiadomościach, wykorzystasz w swoich szyciowych projektach. Do zobaczenia w następnych szyciowych wiadomościach.